A za chwilę dowiemy się, z którym psem spotkamy się jutro w ścisłym finale.
Często mylony z Yorkshire Terrierem, aczkolwiek wygląda zupełnie inaczej. Jest to rasa bardzo odporna, bym powiedziała, bardzo miła, towarzyska.
Wymagający jest na pewno i dla miejsca, żeby mu zapewnić troszeczkę, żeby się chociaż na tej kanapie rozłożył.
Trzeci, zapraszamy.
Ten piesek to jest Podenco z Ibizy, rasa, która pochodzi z północnej Afryki, która została przez Fenicjan później przeadoptowana w Kartaginie i tam na pustyni libijskiej służyła do polowania na króliki. Potem po wojnach punickich Fenicjanie ewakuowali się częściowo na Baleary, między innymi właśnie na Ibizę. I stąd dzisiaj tę rasę nazywamy Podenco z Ibizy.
Najpiękniejszym juniorem w dniu dzisiejszym zostaje Nowofundland. Nowofundland, lokata pierwsza, na lokacie drugiej West Highland White Terrier. W tej chwili jeszcze chwila dla fotoreporterów i dla grupy drugiej.